Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Damian. Dzisiaj przygotuję dla Was typy na NHL. Jak widzimy, na rozkładzie jest dużo spotkań, więc było z czego wybierać. Ja stworzę dla Was dubelek. Zaczynamy spotkaniem, które rozpocznie się już o północy i będziemy mogli obserwować w TVP Sport, także dodatkowe tutaj emocje do kibicowania. Philadelphia Flyers, Montreal Canadiens. Stawiam na wygraną gospodarzy z Philadelphii po kursie 1,90. Dlaczego Philadelphia? Na początek może warto tutaj spojrzeć na tabelę, no bo zbliżamy się do końca sezonu. Ekipom pozostało już około 10 meczów do końca fazy zasadniczej. Każdy walczy o playoffy. Montreal, Philadelphia są tuż pod kreską dającą tą szansę, więc możemy być pewni, że ani jedna, ani druga ekipa nie odpuści. Jednak patrząc na ostatnią formę obu drużyn, to zdecydowanie wskazuje, że to Philadelphia wygląda zdecydowanie lepiej. Wystarczy spojrzeć na jej ostatnie spotkania i oczywiście tutaj mamy porażki, ale z kim? Porażka z Toronto po walce, porażka z fantastycznym ostatnio Waszyngtonem dwukrotnie, także nie są to przegrane, które przynoszą ujmę. Po stronie Montrealu mamy więcej przegranych ostatnio niż wygranych, przy czym te wygrane z kolei nie robią wrażenia, no bo w polu pozostało Detroit, Los Angeles Kings, New York Rangers, znowu Detroit, także nie są to ekipy z topu, ekipy z górnej części tabeli, także wygrane Montrealu nie robią wrażenia, gdzieś tam forma Canadiens w drugiej części się zgubiła. Wręcz przeciwnie można powiedzieć o Flyers, którzy w tym roku są jedną z najlepszych drużyn w NHL. Do tego, gdy weźmiemy pod uwagę historię spotkań obu drużyn, to w ostatnich 13 meczach aż 11 razy to gospodarz był górą, więc widać, że w tej rywalizacji własne lodowisko pomaga, tym bardziej w przypadku Filadelfii, no bo akurat w przypadku, gdzie powiedziałem, że tylko 2 razy na 13 ostatnich spotkań to właśnie goście wygrywali. Nie była to sytuacja, kiedy Philadelphia u siebie przegrywała, także jak najbardziej tutaj myślę, że można stawiać na gospodarzy z Filadelfii. Mają o co walczyć jedni i drudzy, jednak to Philadelphia jest po pierwsze w lepszej formie, w lepszej dyspozycji, po drugie, tak jak wspomniałem, bezpośrednie pojedynki pokazują, że tutaj własne lodowisko ma znaczenie, więc to jest moja pierwsza pozycja na kupon. Miałem trochę problemy z dobraniem drugiego typu, dlatego w sumie niski kurs, bo wybieram wygraną Washingtonu Capitals z New Jersey Devils po kursie 1,43, jednak do dorzucenia do dubla jak najbardziej Jestem skłonny właśnie dołożyć tę pozycję. No i myślę, że każdy, kto śledzi NHL, nie powinien mieć wątpliwości, dlaczego wybieram właśnie taki typ. No spójrzmy na to, co dzieje się w NHL. Można też okiem najpierw na tabelę, no bo Waszyngton, no już praktycznie można rzec, że zagwarantował sobie udział w play-off, ale to nie znaczy, że nie walczą o nic. Jak widzimy, w tym momencie mają tyle samo punktów, co New York Islanders na topie dywizji Metropolitan. Tuż za nimi 3 punkty są Pittsburgh Penguins, także Waszyngton walczy o przewagę własnej hali w playoffach. Jest to także coś ważnego. New Jersey nie walczy o nic, jest na szarym końcu dywizji całej ligi, no i potwierdzają to także statystyki ostatnich spotkań. No bo zobaczmy, jak to wygląda. Ogółem ostatnie mecze New Jersey Devils, no mieli małe przebudzenie, bo wygrali dwa spotkania, ale no z Edmonton czy Vancouver, czyli innymi zespołami, które tam raczej do playoffów nie wejdą, no raczej można powiedzieć, że na pewno nie wejdą do playoffów. Gdy będą się mierzyć z taką drużyną jak Waszyngton, czyli silnym tutaj pretendentem do tytułu, to myślę, że zobaczymy tą różnicę, no bo widzimy, że Waszyngton w ostatnim czasie było fantastyczne, szczególnie w roli faworyta, nie zawodzili. Dodatkowo gdy patrzymy na listę kontuzji po stronie Waszyngtonu, wszyscy są zdrowi, natomiast New Jersey Devils nadal są kontuzje i to nie byle kogo, bo głównych postaci zespołu nadal kontuzję kolana ma Taylor Hall, czyli MVP ubiegłego sezonu, Nico Hischier, jeden z najmłodszych talentów, najlepszych talentów po stronie Devils, także zmaga się z urazem, także myślę, że New Jersey Devils nie powinno tutaj dać rady Waszyngtonowi. Mimo wszystko dla bezpieczeństwa wybieram tutaj także pozycję dwudrogową, czyli łącznie z dogrywką czy karnymi. Także tak wygląda mój dubel na dzisiejszą noc. Zaczynamy o północy i możemy oglądać spotkanie w TVP Sport. Oba spotkania rozpoczynają się o północy, także gramy, wygrywamy. Mój dubelek na NHL, kurs 2,72, oby było do przodu. Grając stawką za 100 zł do wygrania 240. Także to są moje przemyślenia na nockę z hokejem. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie. I co? Pozdrawiam, na razie, cześć.